Nazywam się Jana Wilczyńska, jestem z Warszawy, mam 26 lat, jestem architektem krajobrazu i właśnie skończyłam studia. Chciałabym dokonać zmiany w fryzurze, gdyż od 5 lat mam to samo uczesanie i nie jestem w stanie stwierdzić, czy zmiana koloru jest dla mnie dobra, czy cięcie jest dla mnie dobre, dlatego oddaję decyzję profesjonalistom.
Czy masz naturalny kolor włosów?
Tak, nigdy nie farbowany.
Nigdy nie farbowany. Nie chciałabyś ich farbować tak drastycznie, żeby później było widać odrosty i tak dalej.
Drastycznie tak, stawiam na naturalność.
Nie. Na naturalność. Nałożymy bardzo delikatny kolor touch, który przyciemni Twoje włosy dosłownie o 2 tony. Natomiast one się będą naturalnie wypłukiwały z czasem i nie będzie widać odrostów.
Myślę, że będzie świetnie wyglądał u Ciebie mocny, wyciągnięty eyeliner, żeby jeszcze podkreślić kształt tych oczu. Kolor brwi najlepiej się dobiera, patrząc na korzeń włosa. I zobaczcie, mam tutaj 4 kolory i powiedzcie mi, który kolor najbardziej się wtapia w korzeń włosa. Absolutnie. Czyli to będzie kolor brwi, który ja tutaj będę Tobie stosowała. Bo ja, tak jak ja mówię, zawsze trzeba patrzeć na naturę, bo natura nas nie oszukuje. Tak samo jak dobieramy róż. Można tak robić. Troszeczkę naszą modelkę tutaj podotykać i ten kolor różu, który wychodzi, to będzie kolor różu, który będziemy dobierały. Także zawsze mówię, zawsze natura nie kłamie.
Czuję się bardzo pozytywnie, o wiele lepiej, o wiele bardziej kobieco, więc wszystko jak najbardziej poszło po mojej myśli.
Pani Asia nas zachwyciła swoją urodą, już na zdjęciach przesyłając, ale właśnie mieliśmy wrażenie, że ta uroda nie jest wystarczająco wyeksponowana. I co po pierwsze? Po pierwsze zaczęliśmy od wzmocnienia koloru włosów. Przyciemniliśmy.
Najbardziej mi się podoba zmiana koloru, przyciemnienie, bo widzę, że wyszedł wtedy mój kolor oczu. Również wysoki obcas, co wydłuża nogę, jak i również sukienka, odmiana od spodni, bardzo dobra.
Zachwyciła nas też taki azjatycki trochę kości policzkowe, bardzo taki właśnie wschodnia uroda i te kości zostały podkreślone i również linia oka taka lekko, lekko skośna. I poszliśmy w troszkę takie inspiracje etniczne, ale też bardzo inspirowane klasyką, taką klasyką można powiedzieć ateńską.